No, halo, halo, witam was bardzo serdecznie w grze House Flipper, gdzie kupujemy domy, robimy je na odpierdol i sprzedajemy za większe pieniądze. Kupiliśmy chatę, jak widzicie, ja już to trochę porobiłem.
Yeah, boy.
No tutaj tu były śmieci standardowo, to trzeba obmyć. <clears throat> Obczajmy situation, situation wygląda tak. No, więc welcome, welcome. Tutaj już jest pozbierane, tu jest ogarnięte, drzwi sprzedane, wszystko tu sprzedane, więc będziemy budować od nowa. Teraz tak, grę wybrałem po angielsku, nie wiem po co, nie wiem na co, dlaczego, chuj mnie to było.
Okay.
Ale mam plan. Plan jest taki, żeby to chujostwo wziąć, postawić tu, żeby było ciężko w ogóle otworzyć drzwi. Pomalować to na różowo i niebiesko. I wyjebać ten alarm, bo na chuj komuś alarm, nie?
Yeah, boy.
To nawet kurwa kontaktów nie ma, więc wyjeb. Wentylację nie potrzebują, bo po co mają oddychać, nie? No i ogarniamy sufit. Tu są obrzygane plamy, obrzygane sufity. Dobra balanga tu była. Teraz tak. Myjemy to chujostwo. Mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, że wszystko dobrze widać. Jak nie, to możecie dać komentarz, to się to naprawi. No i nie zapomnijcie zasubskrybować, żebym mógł się rozwijać i nagrać jakieś lepsze gry. Dobra, lecimy z oknami. I zaraz będziemy malować. Wiem, że ta gra jest stara. Ale jak to się mówi, stara, ale jara. Więc lecimy z koksem. Wiem, że był CS nagrywany, ale dlaczego CS-a nie nagrywam, to jest po to, bo mnie ta gra wkurwiła. I mam kurwa, muszę się odrelaksować. Więc dlatego ciśniemy z House Flipperem. Najbardziej relaksująca gra na świecie. Dobra. To już jest. To co teraz? Zostało nam 7 koła. 7 koła, możemy coś tu porobić. Teraz tak. Farbę. Mówiłem na różowo i niebiesko. Chuj, będzie tam mieć na różowo, kurwa.
Gdzie jest jakiś kurwa niebieski? O, jest niebieski, ty, ładny. Niebieski zawsze był ładny, ładniutki. No dobra, bierzemy wałek i zapierdalamy, nie? Jak to powinno być?
The next day.
<laughs> Kurwa. Trzeba coś kupić. Czy tutaj są jakieś stoły?
5 minutes later.
Chuj. Daj im to. Pierdol do ściany. No. Teraz tak. Tu by się pierdoliło telewizor. Coś tak czuję. Teraz tak. Jakie to jest kurwa wielkie. Idealnie kurwa majstroko to nie pizda, jak to się mówi. Najzwyczajniej chyba w drugą stronę. Tam w drugą stronę, żebym to pierdolił. No i bardzo pięknie. Teraz tak, zaraz zobaczymy, jakie są. Oje, pierdolę. No dobra. Nie, to tak to musi być. Właśnie tak to musi być. A teraz jakąś sofę. Standardowo na biało. Jebut. Tu myślałem, że zrobię taką ala bibliotekę. Coś w tym stylu. Więc ciśniemy z koksem, tylko potrzebuję większą. 1,5 metra, 1,25. Takie coś. I wpierdolić to tu. Żeby było, wiesz, wiecie, tu, ale takie, kurwa, takie książeczki.
Ten już coś mówi, że jego dokumenty nie będą miały miejsca. Ma w piździe twoje dokumenty ze Tusków, kurwa. Dobra. I biurko. Biurko właśnie. Albo jakiś stół do komputera. Żeby było ala biuro. Więc ciśniemy z koksem. To mu się zapierdoli tu. Czy to jest to samo? Nie, to jest trochę większe. To tutaj jeb. Później ciśniemy biurko standardowo, nie, takie. Takie o. Dobra. Jakąś lampkę trzeba będzie też tu zamontować. Akurat mamy lampkę. Kurwa, skręć. O. No i takie najtańsze gówno. Dać to tu. Dać mu <clears throat> takie coś. Ten, co to kupi, to dopiero pomyśli, ja pierdolę, co tu się odjebało. I teraz tak, potrzebujemy jeszcze klawiaturę, gdzie będzie taką i myszkę. Takie o. Gdzie będzie tako. No. I teraz jeszcze krzesełko. Ale już miałem takie piękne krzesło zarezerwowane dla tych, co będą tu siedzieć. To jest HyperX Ultra Gaming Chair. I to jest tylko dla tych, co planują siedzieć przy komputerze i grać minimum 6 godzin dziennie. No, ładnie wentylowane. Bardzo piękne krzesło. To nawet za 1000 dolków takiej wentylacji tu nie ma. Więc dobra. Teraz tak. <clears throat> Musimy zrobić normalnie podłogę, bo ta podłoga jest po chuju.
Okay.
Więc będzie tak. I w kuchni zrobimy to samo. Dobra. Musimy to posprzątać te żygi. Ktoś tu się kurwa obrzygał. No i tak właśnie to wygląda. Jak na razie nikt tu chyba nic, żadnych złych komentarzy nie mamy. Ale dobra. Lecimy z kafelkami brzydkie, kurwa. Białe, normalnie, standardowo białe kafeleczki. Jep. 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 O, trzeba posprzątać żygi. Jakieś obrzygusy tu były. No to nie ma problemu. O, ładne parapeciki. Trzeba będzie to opierdolić. Żeby było pięknie. No. Więc dobra, zaraz się widzimy.
The next day.
No, więc właśnie wróciliśmy po krótkiej przerwie. Znaczy dla was krótkiej, dla mnie długiej w chuj. No ale no. Kontynuujemy ruderę. Teraz tak. Biała farba. Gdzie jest biała farba, kurwa? Nie tu. Albo i tak myślałem nad bardziej takim kawowym. Ala creme, ala creme de la creme, ala coś tam. Dobra, ciśniemy. Więc nie wiem, zobaczymy, to się wszystko okaże w praniu. No ja nie wiem, no myślę, że no taki kurwa ala różowy, taki pedalski, no chuj, ja tu na pewno mieszkać nie będę.
Imagination.
Mamy właśnie upgrade'a, żeby kłaść płytki, więc zaraz zobaczymy. Są akurat takie ładne niektóre płytki. Żebym Bym położył właśnie do tej łazienki, bo mam taki plan. Taki ala plan.
5 minutes later.
Bierzemy się do majsterkowania. Jak jeszcze tu lampa dojdzie ładna, LEDowa, to myślę, że będzie ładnie. Dobra. Sprzedaj to fuj. Dobra, kuchnia jest odpierdolona tako. To tako, tutaj tako. Drzwi. Z tego co myślę, to będziemy potrzebować drzwi. Tylko kurwa, jakie drzwi? Pokaż, jak to będzie wyglądać. To z szybą. No chuj, no dobra. Takie tam. Takie tam drzwiczki. Dobra. Teraz tak. Jeszcze raz. I chyba weźmiemy normalne takie czarne drzwi. Halo, halo.
Mm.
Co to odpierdalasz? Relaxing, ta? Robisz? Ty, nie mogę dobrać drzwi. Narrow, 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 są małe drzwi. Interior door. To będzie pasować? To będzie pasować. Ładnie. Stylowo. Teraz tak. Idziemy gdzie? Idziemy gdzie? Dekoracja, accessory, bathroom fixtures. Dobra.
Podziel.
Co my musimy zrobić, ty?
Podziel.
Co podziel?
No ja też widział.
Ty też coś widzieć?
No co?
Już, już, już. Spokojnie, Malina, nie denerwuj się. Muszę kupić shower. <clears throat> Już sekunda. Zaraz ci podzielę. Widzisz?
Nie OBS-a, tylko na Discordzie, a nie.
No jest przecież na Discordzie.
No jakoś nic nie wychodzi.
Not sharing, poczekaj.
W HD, tak?
Byle co, Mati.
Share screen. Dobra.
No teraz.
Teraz już widzisz wszystko? Ładnie, pięknie?
Mhm.
No patrz, co robimy. Zaraz ci pokażę, jaką manianę, żebym odpierdolił. No bo ty sam będziesz się pytał, co to w ogóle jest.
Ty w ogóle nagrywasz, czy co?
No, tak. Wszystko się nagrywa.
Po co? Po co?
Po to, żeby było fajnie, żeby było co oglądać. Boże, bo tu za dużo paneli potrzebują do roboty. Ile tu jest roboty w tym, ty?
Ile zapłaciłeś za to?
Ja pierdolę. Mało. To akurat mało. To nie było dużo. Nie wiem, powiedz 8, 8, 8, 8 dolków plus minus.
A ty to do kogoś robisz? A ty to kogoś robisz, czy to jest ten twój dom?
Nie, ja kupiłem następny. Sprzedałem tamten, ten pierwszy. Kupiłem następny dom i... Tylko że kupiłem teraz ten tańszy, wiesz? To wtedy mam więcej kasy w portfelu. To wtedy wyjdę więcej na plus, jeżeli wszystko porobię. Dobra. Jelux? Jelux, nie?
Uwierz mi, posprzątaj tam coś na dworze.
Patrz, co odjebałem.
No.
Patrz, co żem odjebał tu, nie? Jeszcze...
Na dworze posprzątaj i będzie tak, tu tyle hajsu będzie, tylko śmieci posprzątaj i tam to rób.
Poczekaj. Śmieci. Tu nie ma śmieci, tu tylko jest fasada do...
Nie fasada, tylko musisz tym twoim mopem robić.
No to no. Fasadę obczyścić. Ale jak na razie to muszę ten, zrobić ten, bo wyjebałem tutaj.
No i to wszystko. Kaloryfery i takie tam inne.
Ta, czekaj, ale ten, wyjebałem do toalety jedną rzecz. Dobra. Teraz weź kibelek. Przykręć, przykręć. Odkręć, odkręć. Połóż, połóż. No i już jest. Dobra, o, ładnie to wyszło. Tu ładnie wyszło.
No nie tak źle. A telewizor nawet kupił.
Tutaj to no odpierdol, nie? A tutaj kurwa to już w ogóle, nie?
A telewizor nie jest odwrócony na złą stronę? Nie.
No ma być właśnie, razem ze szafką, widzisz kreseczkę? No właśnie ma tak być, to miało być na odpierdol.
A.
Tą sofę powinien też odwrócić na drugą stronę. Ale już mi się nie chciało.
To będzie wyglądać tak. Półtora nieszczęścia. Zgaś to, kurwa, w chuj.
I teraz na dworze posprzątaj i uwierz mi, będzie warto 1000, 2000, nawet więcej. 7000 więcej.
Dobra, to lecimy, nie?
5 minutes later.
Dobra.
Nie wszystko, coś ominąłeś.
Tutaj jakieś są obrzygi.
W środku chyba też.
Chyba kratkę wentylacyjną.
W środku piszę.
Nie, w środku to jest, no. Obydwie są w środku. Ale to ciekawe gdzie. Tu jest coś.
No, przed tobą. Do góry, na dół.
Ale tu nie ma nic. O.
Niewidzialne. Jeszcze jedno.
Dobra. I tu coś jest niewidzialnego. No. Gdzieś tu było.
Jeszcze jedno. I dodaj te kaloryfery. Myślę, one dają.
Dobra.
Widzisz, wiesz, ile to da?
Czekaj. Teraz tak. Godzina, minuta 21 sekund. Kupiłem za 35, a oni już od razu od 37 zaczynają. 38. Dobra. Co się dzieje? 40,5. 4 koła. Sprzedaj. Teraz następna chata. Jestem ciekawy, ile hajsu.
Nic nawet nie stać.
Stać mnie.
No to chyba to najgorsze. Za 28.
Mam 40, 44 mam.
No.
37 zostało. Dwie mam sprzedane za profit. 35, 36. A
Uwierz mi, lepiej poczekaj. Kup taki większy dom.
no ten bym kupił za 37. Ale to w następnym odcinku. Więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć.